Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym hashtag dwunastym odcinku nagram dla was Robloxa i jeszcze jedno. Pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów. Mówiłem wam, że nagram tego Robloxa, jak wrócę z powrotem do domu. A już wróciłem do domu, już minęły dwie godziny. Ja byłem na ćwiczeniach dzisiaj, trochę wzmacniam tkanki ciała i takie tam, ale równie dobrze mogę dla was teraz nagrać coś takiego. Rzeczywiste składniki, horror. O, podobne trochę do SpongeBoba. No dobra, to zaczynamy horror i zobaczymy, jak nam pójdzie. Robuxy, Robuxy. Wynocha mi te Robuxy, bo naprawdę... O, dom z kalmara. Ulubione. Nie wiedziałem, że to jest dom z kalmara. A gdzie tu mam wejść? Kurde. Normalnie wygląda to jak podwórkowe zabawy przy osiedlu SpongeBoba w Bikini Dolnym. Ale to to jest... Idź do łodzi, aby grać. Idź do łodzi, idź do łodzi. Jak tu wejść do łodzi, żebym mógł grać? Jakie tu są zasady? O co tutaj chodzi? No mówię, tutaj piszę przejdź do łodzi, aby grać. Ja już jestem w łodzi. No w końcu. Jestem w środku gry. Dzień dobry, w czym mogę służyć? E, dzień dobry, chciałbym dostać kraboburgera za jedyne pięć pięćdziesiąt dziewięć po cenie. Witam i zapraszam, to tutaj. Drzwi po prawej. Welcome to Krusty Krab. Mogę dla ciebie dostać... Witaj w Krustym Krunch. Co mogę dla ciebie dostać? Dobra, zapytamy o zamówienie. Zamów The Natural Burger. Okej. Ale czy mogę tutaj coś zamówić, to ja nie wiem. Naturalny burger. Och, myślę, że wezmę naturalny burger. Może być.
Jeden naturalny hamburger nadchodzi. To nie jest kalmar, tylko to jest krusty krab. Coś w podobie do tłustego kraba. Integruj. Znajdź miejsce, a powiem ci, kiedy będzie gotowe. Gdzie mam usiąść? Muszę się integrować. Moje miejsce chyba jest tutaj. Usiądź i poczekaj na swój hamburger. Ale tutaj nigdy nie ma, nie było takiego okienka. A widać, zawsze było okienko i tyle. Hej, it's my burger. Twój burger jest gotowy.
Spokój.
Proszę. Zajmie to trochę czasu, ponieważ mamy za mało ciastek. Idź i poproś o hamburgera. Normalnie zdzierstwo, oszukali mnie. Jak mam długo tutaj czekać? A, podpowiedzi są, to niepotrzebnie się denerwuję. Cóż, możesz zjeść na dół, aby odebrać wymaganą peti. Małpa Squid. Idź i poproś. Za Robuxy. Też coś. A te drzwi co otwierają? A, to jest przejście do łazienki. Ja tu zawsze czekałem, mój drogi. A ciekawe, dokąd prowadzą te schody. Do podziemnej piwnicy. A tam dalej? O jeny.
Zobaczcie, coś niepokojącego. Wyskoczył na nas wielki skorupiak. Coś nieprawdopodobnego. To jest rzeczywiście niezły horror. A jak tak złapię go za rękę i powiem, hej, nie boję się ciebie, i co wtedy zrobisz mi, stary? Nie, wolę stąd pójść. Nie chcę się narazić na atak tego stwora. Krabby Patty? No, podano do stołu. Przecież wiem, co robię. Ja tylko mam tego ananasa. I co dalej? Jak to odnieść, to ja nie wiem. Hej, mam Patty, możesz to teraz ugotować. Patryk, cześć. Mój najlepszy przyjaciel Patryk może mi w tym pomóc. Ja, idź i ugotuj to sam. A to skalmar. Otworzyć mu mogę? Niestety nie. Mega burger, ale to za Robuxy, nie. To to jest niemożliwe do przygotowania, no. Panie Skalmar.
Burgery, Krabby Patty. Jawne zdzierstwo, przecież ja chciałem swojego kraboburgera Patty. To o co tutaj chodzi? Otrzymujesz, wygrywa nagrodę użytkownika Kalepus. Paweł Wicki Gamer. Podobnie jak u SpongeBoba. Tylko to jest w innym tego słowa znaczeniu. No w końcu odłożyłem tego arbuza. Ale zobaczcie, co tutaj nadeszło. Mój ślimak Gacuś. I dalej co mam robić? Nie, to już pewnie na dziś i tyle. Dziękuję wam bardzo za oglądanie mojego jakże przefajnego odcinka z Robloxa w SpongeBobie i pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów. I do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa, narka, papa, miłego dnia wam życzę, mordę.